Dziś coś dla prezesów o wyjątkowej wrażliwości na kwestię zrównoważonego rozwoju. Mercedes-Benz E Q S pięćset osiemdziesiąt, elektryczna limuzyna, która na jednym ładowaniu przejedzie nawet sześćset siedemdziesiąt sześć kilometrów teoretycznie. Nie wszyscy możemy być prezesami i wozić się drogimi limuzynami, ale wielu z nas szuka tej odrobiny luksusu na rynku wtórnym. Wyobraź sobie, że znajdujesz w internecie paroletniego Mercedesa z przebiegiem w okolicach trzydziestu tysięcy kilometrów. Cena atrakcyjna, ale warto skorzystać z raportu historii pojazdów CarVertical. Nawet czterdzieści procent pojazdów brało udział w wypadku albo było uszkodzonych, a uszkodzenia te mogą obniżyć wartość auta nawet o piętnaście do trzydziestu procent. Nawet w siedmiu procentach przypadków występują nieścisłości w historii przebiegu i własności auta, a ponad połowa aut sprowadzanych do Polski z U S A ma podejrzaną historię. Zamów raport CarVertical, aby sprawdzić, dlaczego ten konkretny Mercedes klasy C, zanim od marca dwa tysiące siedemnastego roku przejechał po Polsce trzydzieści jeden tysięcy kilometrów, e, stał sobie dwa lata gdzieś w Teksasie. Nie zgadniesz, to samochód popowodziowy sprzedany na aukcji za dziewięć tysięcy dolarów, a potem sprowadzony do Polski. Myślisz sobie, bo trochę wilgoci, może gdzieś tam jakieś zalane dywaniki. No to zobacz na zdjęciach, dokąd sięgała woda. Obejrzyj też, jak wyglądało wnętrze. Fajnie, że ktoś w Polsce doczyścił i naprawił to auto na tyle, żeby dało się je sprzedać. Ale czy ty chcesz czymś takim jeździć? I za jakie pieniądze? Przed zakupem samochodu zamów raport z CarVertical. Skorzystaj z linku w opisie, a dostaniesz dziesięć procent rabatu. Mercedes-Benz E Q S to komputer na kołach. Samochód, który opisuje stutrzydziestostronicowy komunikat prasowy. Auto, którym w teorii możesz przejechać z Zakopanego do Trójmiasta bez ładowania po drodze. Spoiler, realnie dojedziesz do Piotrkowa Trybunalskiego, może do Łodzi.
Chciałbym móc E Q S-a opisać osobno jako limuzynę i osobno jako samochód o napędzie elektrycznym, ale tak się nie da, bo rodzaj napędu wpływa na wrażenia z prowadzenia i użytkowania limuzyny, a wrażenia z użytkowania E Q S-a muszę opisać przez pryzmat napędu, również w kontekście rozwoju polskiej elektromobilności. Uwaga, krótkie ogłoszenie organizacyjne. Po pierwsze, filmy anglojęzyczne wylądowały na osobnym kanale. Jeśli tylko Ci przeszkadzały, to nic nie musisz robić i już nie będą Ci przeszkadzać. Ale jeśli chcesz oglądać je po angielsku, to link do anglojęzycznej wersji kanału Marek Drives znajdziesz w opisie wideo. Po drugie, algorytm YouTube'a jest nieprzewidywalny, więc jeśli chcesz mieć pewność, że dostaniesz powiadomienie o publikacji najnowszego odcinka na tym kanale, zapisz się na mój newsletter. Obiecuję nie spamować, to będzie tylko informacja o publikacji nowego odcinka oraz linki do paru powiązanych materiałów na kanale Marek Drives lub na kanale Ania i Marek Jadą. Link do newslettera też znajdziesz w opisie tego wideo. Na początek wypluję z siebie całą litanię zastrzeżeń dotyczących sieci szybkich ładowarek. Zdaję sobie sprawę z tego, że bez unijnych pieniędzy ten biznes się nie opłaca. Zdaję sobie też sprawę z tego, że szybkiej ładowarki nie można po prostu sobie gdzieś tam postawić. Rozumiem też, że w miejscu, w którym ta ładowarka stanie, musi być doprowadzona odpowiednia moc, inaczej nici z szybkiego ładowania. I na koniec rozumiem też, że techniczny odbiór ładowarek jest procesem długotrwałym i skomplikowanym. Dlatego w chwili nagrywania tego testu, czyli pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jazdę elektrykiem po Polsce uważam za bieg z przeszkodami, a to nie jest coś, co chce usłyszeć potencjalny nabywca samochodu za kilkaset tysięcy złotych. Ma być nowocześnie, ale przede wszystkim łatwo, a łatwo jest tylko na forum kierowców elektryków w Polsce, o ile ci sami kierowcy nie pokłócą się między sobą o to, kto komu zajmował miejsce na ładowarce pięć minut dłużej niż zaznaczył w aplikacji, a w ogóle dlaczego B C V jeden nie zaznaczył, że w aplikacji, że jest tam i się ładuje. Mając powyższe na uwadze, wybrałem się E Q S-em z Warszawy do Wrocławia i z powrotem. Da się to zrobić w nieco ponad dziesięć godzin z dwugodzinnym przystankiem na miejscu. Byłoby szybciej, gdyby nie korki miejskie. W pierwszą stronę ruszyłem z akumulatorami naładowanymi do dziewięćdziesięciu procent, więc musiałem podładować się na dziewięćdziesięciokilowatowej ładowarce pod Łodzią. Poszło szybciej niż myślałem, wizyta w toalecie i mogłem już jechać, ale podładowałem się trochę dłużej, żeby mieć bezpieczny zapas. Mercedes E Q S może ładować się nawet do dwustu kilowatów. W standardzie jest pokładowa ładowarka jedenastokilowatowa, opcjonalnie można zamówić dwudziestodwukilowatową. Skraca ona czas ładowania blisko stu ośmiu kilowatowych akumulatorów z dziesięciu do pięciu godzin, o ile masz w domu lub w biurze wallboxa z taką mocą.
We Wrocławiu naładowałem samochód do pełna i udało mi się wrócić do Warszawy bez przystanków z zapasem osiem procent, czyli da się. Dodam, że było na lekkim minusie, wiał wiatr, miejscami padał śnieg z deszczem, więc warunki, nawet jeśli nie były tragiczne, to nie były idealne dla elektryków. Prędkość na tempomacie około stu dwudziestu kilometrów na godzinę, zużycie energii na koniec wycieczki dwadzieścia siedem i jedna dziesiąta kilowatogodziny na setkę. Przy okazji, ekonomiczna prędkość zdaje się być w okolicach stu dziesięciu kilometrów na godzinę, ale wtedy coś strasznie świszczy, więc le-, lepiej jechać jest trochę szybciej. Powyżej stu dwudziestu na godzinę zawieszenie Airmatic opuszcza samochód o dwadzieścia milimetrów, więc auto staje się bardziej opływowe. Warto więc przyspieszyć w celu obniżenia samochodu i potem można znów zwolnić trochę poniżej stu dwudziestu. Mercedes chwali się rekordowo niskim współczynnikiem oporu powietrza wynoszącym zaledwie dwadzieścia setnych. To bardzo ważne w samochodach o napędzie elektrycznym, bo opór powietrza w dużej mierze decyduje o zasięgu przy wyższych prędkościach. Mercedes chwali się też ośmiordzeniowym procesorem i dwudziestoma czterema gigabajtami ramu. Ten komputer służy do zarządzania wszystkimi systemami w samochodzie, do tego sztuczna inteligencja, ale nawet to nie wystarcza do dobrego zaplanowania trasy. Pomijam fakt, że nawet prosta, licząca dziesięć kilometrów trasa po Warszawie ładuje się na tyle długo, że wolałbym skorzystać z map Google'a. W dłuższej trasie do zaplanowania są przystanki na ładowanie, trzeba dobrać odpowiednią sieć ładowarek i to może chwilę potrwać. Ale potem pojawia się kwiatek jak wprowadzanie mnie w godzinach szczytu w zakorkowaną dzielnicę Warszawy tylko po to, żeby tam podładować się prądem zmiennym o cztery punkty procentowe. Rozumiem, że w nawigacji był zapisany taki dziesięcioprocentowy bufor bezpieczeństwa u celu, a komputer wyświetlał informację, że cel jest osiągalny bez ładowania. Ale dlaczego nie zaplanować krótkiego, szybkiego ładowania w połowie trasy, zamiast ciągnąć mnie w miasto w godzinach szczytu, kiedy jestem parę, paręnaście kilometrów od celu? Być może to kwestia nauczenia się przez sztuczną inteligencję moich nawyków. Samochody prasowe mają to do siebie, że korzysta z nich wiele osób, więc trudno jest dojrzeć jakiś trend, poza tym, że wszyscy robimy dziwne rzeczy, żeby przetestować auto. Podsumowując, zasięg na lekkim mrozie około trzystu siedemdziesięciu do trzystu osiemdziesięciu kilometrów jest osiągalny, ale przydałoby się więcej ładowarek, najlepiej po kilka stanowisk w jednej lokalizacji, żeby nie martwić się, czy akurat nie utknę w kolejce. I to nie jest kwestia czekania godzinę, bo w trasie zwykle wystarczy podładować się kilkanaście minut, aby dotrzeć do kolejnej ładowarki. Po prostu kilkanaście mi-, minut moich albo kilkanaście minut tego człowieka i to już się robi różnica. A teraz jak jeździ E Q S? Przede wszystkim jest niesamowicie szybki. To jest wersja pięćset osiemdziesiąt four matic, która rozpędza się od zera do setki w cztery i trzy dziesiąte sekundy i rzeczywiście tak jest. To o sześć dziesiątych szybciej niż katalogowo Mercedes S pięćset, którego testowałem parę miesięcy temu i który okazał się mniej żwawy. Poza tym E Q S jest bardzo komfortowy. Pneumatyczne zawieszenie tłumi nierówności. Dopiero na większych dziurach czuć, że mamy do czynienia z ważącym ponad dwie i pół tony autem.
Co prowadzi nas do hamowania. Czuć bezwładność tego kolosa. Kiedy już zaczniesz hamować, po chwili wszystko leci. Bagaże, napoje w uchwytach na napoje, telefon w schowku, przesuwa się kurtka i spada z kanapy. Do tego pedał hamulca daje różną informację zwrotną w zależności od stopnia rekuperacji, czyli na przykład przy najwyższym poziomie rekuperacji pedał wpada w podłogę tak gdzieś do połowy, zanim zacznie się właściwe hamowanie. A to kończy się jeszcze ostrzejszym hamowaniem i niepotrzebnym szarpaniem pasażerem, bagażem, kierowcą, wszystkimi.
Mając pod nogą pięćset dwadzieścia cztery konie mechaniczne i osiemset pięćdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego, na pewno zdarzy ci się mocniej depnąć i wtedy chciałoby się mieć lepsze wyczucie podczas hamowania. A przy tej masie naprawdę można sobie i innym napędzić strachu. Widoczność do przodu jest zaskakująco słaba. Grube słupki A sprawiają, że pieszego mogę zauważyć dopiero w sytuacji, kiedy będzie już za późno, szczególnie biorąc pod uwagę to, co przed chwilą powiedziałem o hamulcach. W dodatku, ze względu na schowane w podłodze akumulatory, siedzę bardzo wysoko, z głową prawie pod sufitem, więc kiedy podjeżdżam do sygnalizacji świetlnej, muszę zdać się na wyświetlany na środkowej części ekranu widok z kamery nad lusterkiem.
A propos poszerzonej rzeczywistości, rozwiązania, które zasadniczo lubię i podoba mi się, to nie podoba mi się to, że podczas manewru obraz mi się przesuwa w bok i wtedy no, nie potrafię się odnaleźć, bo mimo wszystko wolę zawsze sprawdzić na nawigacji, na mapie ten manewr i tu muszę jej szukać. Pewnie bym się przyzwyczaił, ale nie podoba mi się. Można poszerzoną rzeczywistość na przykład zostawić tylko na wyświetlaczu przeziernym albo tu gdzieś między zegarami. Można ją też wyłączyć, tylko wtedy po co? Można to było rozwiązać lepiej.
Bo jeśli miałbym coś powiedzieć o poszerzonej rzeczywistości na wyświetlaczu przeziernym, to uważam ją za bardzo wczesną implementację. Być może kiedyś będzie lepiej, ale na razie czuję się z nią bardziej zagubiony. Na szczęście inne systemy wspomagające kierowcę, w tym adaptacyjny tempomat z systemem wspomagającym utrzymanie na pasie ruchu czy wspomaganie zmiany pasa ruchu, działają nieźle. Ale uwaga, bo przy wyprzedzaniu ciężarówek na tempomacie kilka razy zdarzyło mi się, że samochód na ułamek sekundy hamował, co mogło nie podobać się siedzącym mi na tyłku kierowcom, których ograniczenia prędkości nie obowiązują, bo jeżdżą tak szybko i tak bezpiecznie.
E Q S jest bardzo zwrotny, średnica zawracania to niecałe dwanaście metrów ze standardowym skrętem tylnej osi o cztery stopnie, ale opcjonalnie można też aktywować skręt tylnej osi aż o dziesięć stopni, co zmniejsza średnicę zawracania o metr. Tej aktywacji można dokonać online. Nadchodzi era samochodów, w których poszczególne opcje będzie można aktywować po zakupie, w zależności od potrzeb. Na przykład zaawansowane reflektory do jazdy po zmroku w sezonie zimowym.
Tu przy okazji udało mi się nagrać działanie matrycowych reflektorów. Widać, jak wycinają wyprzedzany samochód.
Wymiarami E Q S plasuje się między klasą S ze standardowym oraz wydłużonym rozstawem osi, przy czym rozstaw osi E Q S ma porównywalny z większą S-ką. Z daleka E Q S-a można rozpoznać po biegnących przez całą szerokość auta z przodu i z tyłu podświetlonych listwach. Widzieliśmy to już w E Q C oraz E Q A. Do tego obły przód, który Mercedes po prostu nazywa Black Panel. Myślę, że Mercedes dobrze zaadaptował miejsce po maskownicy chłodnicy, ale też logo z gwiazdą w tym miejscu jest historycznie łatwiejsze do wyeksponowania niż na przykład znaczek B M W, który jest na masce. Boki i tył są już mniej ciekawe, mam wrażenie, że priorytetem była aerodynamika i próba zamaskowania grubej podłogi. Oczywiście Mercedes twierdzi, że maskę mogą otworzyć tylko wysoce wyspecjalizowani mechanicy w autoryzowanym serwisie, ale wystarczy otworzyć klapkę maskującą tradycyjną dźwignię. Lepsze to niż te śmieszne linki w B M W i X. Pod maską jest duża dziura i nie ma w niej schowka, a mógłby być i nie ma podpórki, więc znowu musiałem zastosować statyw. Hej Mercedes, hej B M W, nie uważacie, że zniechęcanie ludzi do otwierania maski doprowadzi do takich właśnie obrazków? Z boku po stronie kierowcy widoczna jest podłużna klapka, to wlew płynu do spryskiwaczy, żeby nie płacić wysoce wyspecjalizowanym mechanikom w autoryzowanym serwisie za otwieranie maski. E Q S może i jest limuzyną, ale to liftback. Nie wiem, czy planujesz wozić tu coś więcej niż walizki, ale pojemność bagażnika wynosi sześćset dziesięć litrów w konfiguracji pięciomiejscowej i aż tysiąc siedemset siedemdziesiąt litrów po złożeniu oparć w drugim rzędzie. Pod podłogą jest spory schowek, w sam raz na kable, które powinny być z przodu, ale Mercedes nie chce, żeby klienci zaglądali pod maskę. Foch.
Na kanapie jest dużo miejsca, <laughs> to było do przewidzenia. To jest skromnie wyposażona wersja, więc nie ma nawet uchwytów na napoje. Tak. Jeśli dobrze rozumiem, trzeba wybrać pakiet luksusowych foteli, bo te z tyłu są dla plebsu. Plebs musi też sam otwierać i zamykać drzwi. Prezentowane na filmach produktowych automatyczne otwieranie i zamykanie, takie gestem tam się gdzieś macha, dostępne będzie w późniejszym terminie. Nie wiem tylko, czy będzie można je aktywować w dostarczonych już samochodach, czy trzeba będzie je zamówić na etapie konfiguracji auta. Jak zwierzę. Co to jest D S? Drzwi na kanapę są szerokie i to jest plus. Problem w tym, że ograniczniki są słabe. Jeśli samochód stoi na lekkim wzniesieniu albo wieje jakiś wiatr, to zdarza się, że te drzwi zaczną ci się zamykać. Opa. Czekaj. Jak nie trafi... O, teraz jest trafiony w ogranicznik. Pół biedy, jeśli akurat jesteś na zewnątrz. A co jeśli zaczną się zamykać W połowie wysiadania? Z przodu jest prawie półtora metra ekranu. To znaczy pod zakrzywioną taflą szkła są trzy wyświetlacze. Przed kierowcą, po środku i przed pasażerem. O ile pierwsze dwa nie wymagają większego wyjaśnienia, o tyle ten trzeci przed pasażerem jest moim zdaniem na siłę. Mogę na nim wyświetlać zdjęcia, zegar, podstawowe ustawienia, żeby pasażer nie musiał odbierać kierowcy widoku nawigacji. Naprawdę? Przyznajcie się, że po prostu ta jednolita tafla pasowała wam do wnętrza i trzeba było czymś zapełnić miejsce przed pasażerem.
Jeśli na przestrzeni ostatnich trzech czterech lat zdarzyło Ci się jeździć nowym Mercedesem, to w E Q S-ie system inforozrywki M B U X nie powinien sprawiać Ci trudności. To ten sam interfejs, tu na wyświetlacz przeniesiono jeszcze ustawienia klimatyzacji. Jedyne fizyczne przełączniki to klamki, podstawowe ustawienia foteli, światła, hamulec postojowy, przycisk start i światła awaryjne. Wszystko inne to jakaś forma dotykowego panelu. W przypadku pamięci ustawień foteli i ogrzewania foteli łatwo pomylić przyciski i klamka oraz przycisk do ryglowania zamków jest moim zdaniem za bardzo cofnięta. Lepiej zamówić to automatyczne otwieranie i zamykanie drzwi. Do dotykowych przycisków na kierownicy powoli już się zacząłem przyzwyczajać. Nie są idealne, ale może być gorzej, bo przyciski na środkowym tunelu też są zbyt cofnięte, niewygodnie w nie trafić palcami, za to łatwo oprzeć na nich łokieć, kiedy obsługujesz centralny wyświetlacz. Kieszenie w drzwiach są przeciętnych rozmiarów. Na środkowym tunelu jest schowek z uchwytami na napoje i miejscem na telefon oraz inne drobiazgi. Do tego spory schowek pod podłokietnikiem. Uwaga, kiedy działa ogrzewanie, jego wnętrze się nagrzewa. Schowek przed pasażerem otwiera się niewidocznym z miejsca kierowcy przyciskiem i jak na olbrzymią limuzynę ten schowek jest za mały. I dlaczego te piękne, okrągłe nawiewy klimatyzacji są plastikowe? Ceny Mercedesa E Q S zaczynają się od czterystu dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych za wersję czterysta pięćdziesiąt plus. Wersja pięćset osiemdziesiąt cztery matic zaczyna się od sześciuset siedmiu tysięcy złotych i ten skromnie skonfigurowany egzemplarz kosztuje raptem siedemset czterdzieści tysięcy złotych.
Mercedes-Benz E Q S jest jednym z niewielu elektryków, które nareszcie mają sensowny zasięg, ale cena, dosłownie i w przenośni, za ten zasięg jest moim zdaniem zbyt wysoka. Przypominam, że Kią e-Soul osiągnąłem podobny zasięg. Może Kia nie jest tak luksusowa, ale mimo wszystko łatwiej mi ją polecić. A jak Tobie podoba się Mercedes-Benz E Q S? Napisz mi w komentarzach pod filmem.
Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą. Link na ekranie.